W pierwszej połowie wyglądało to w naszym wydaniu poprawnie. Wyprowadziliśmy jedną kontrę, na tym nam zależało i się udało strzelić bramkę na 1-0. Natomiast w drugiej połowie za bardzo się wycofaliśmy we własne pole karne, zabrakło utrzymania się w piłce, natomiast być może gdyby Maksymilian Sitek wykorzystał na początku drugiej połowy doskonałą sytuację na 2-0, myślę, że ten mecz byśmy po prostu wygrali. Później nie chcę komentować pracy sędziów, bo to kolejny mecz, w którym są takie sytuacje moim zdaniem newralgiczne. Nie wiem.